Witam Państwa na zajęciach z zakresu doradztwa zawodowego. Na pierwszych z tych zajęć przypomnimy sobie raczej niż powiemy, bo Państwo większość tych rzeczy znają. Przypomnimy sobie zatem propozycję możliwości dalszego kształcenia po szkole podstawowej w polskim systemie edukacyjnym. Omawialiśmy już ten temat, ale cały czas z Państwa strony pojawiają się pytania albo co gorsza jakieś błędne mniemania czy interpretacje. Spróbujemy sobie uwzględnić te rzeczy na dzisiejszych zajęciach, w jakiś sposób naprostować, żeby dysponowali Państwo jasną i spójną wizją. Nie jestem pewien, czy to, co Państwo zobaczyli w tej chwili, jest jasne albo spójne. To schemat tego, co mogą Państwo robić, ukończywszy szkołę podstawową. Szkoła podstawowa oczywiście na samej górze. Mają Państwo zasadniczo trzy możliwości. Pierwszą i wybieraną, planowaną przez prawdopodobnie większość słuchaczy jest czteroletnie liceum ogólnokształcące. Warto jednak wiedzieć i znać alternatywy, a takową jest pięcioletnie technikum oraz szkoła branżowa, dawniej się to nazywało w dawnym systemie zasadniczą szkołą zawodową. Czym się charakteryzują, czym się różnią te trzy możliwości? Proszę Państwa, po liceum ogólnokształcącym mogą Państwo przystąpić do matury, natomiast samo ukończenie liceum ogólnokształcącego daje wykształcenie średnie, ale nie daje jakiegokolwiek zawodu. Ten zawód mogą Państwo zdobyć w szkole policealnej. Od razu zwracam uwagę, ona jest policealna, a nie pomaturalna, jak czasem się mówi. Szkoła policealna wymaga średniego wykształcenia, nie wymaga matury. Mogą Państwo zdobyć zawód i tak pewnie w większości będzie na studiach wyższych. Po technikum możliwości są podobne. Stoi otworem przed Państwa możliwość dostania się na studia wyższe. Jest możliwością szkoła policealna, ale w technikum trwającym dłużej, bo 5 lat, oprócz wykształcenia ogólnego, które może się zakończyć maturą, zdobywają Państwo także zawód. To się uwieńczy egzaminem potwierdzającym kwalifikacje zawodowe, do którego można przystąpić, a następnie można trafić prosto na rynek pracy lub skorzystać z możliwości dalszego kształcenia, tak jak po liceum. Szkoła branżowa pierwszego stopnia nie daje możliwości zdawania matury, ale można ukończyć później branżową drugiego stopnia i wtedy już istnieje możliwość zdawania egzaminu maturalnego, a co za tym idzie ewentualnego trafienia na studia wyższe.
Nie jest to dla Państwa schemat nowy, aczkolwiek niekoniecznie może doskonale czytelny. To Państwo mniej więcej wiedzą, skupimy się więc tym razem na najbardziej przewidywanym kierunku kształcenia przez Państwa, to znaczy na kształceniu ogólnokształcącym w liceum. Spójrzmy więc na to, jak wygląda nauczanie w czteroletnim liceum ogólnokształcącym. Proszę Państwa, obok przedmiotów ogólnokształcących, których uczą się wszyscy, w liceum ogólnokształcącym każdy uczeń wybiera sobie dwa albo trzy przedmioty nauczane, jak to się pięknie mówi, w podstawie programowej w zakresie rozszerzonym. My mówimy krótko nauczanie w zakresie rozszerzonym. Proszę Państwa, jakie są kryteria doboru tych przedmiotów? Jakie przedmioty powinieneś wybrać? Po pierwsze takie, które Cię po prostu interesują, które najzwyczajniej w świecie lubisz, w których czujesz się dobrze. Dlaczego? Bo ilość godzin tych przedmiotów będzie znacznie większa niż innych. Normalnie w nauczaniu takim ogólnym masz godzinę albo 2 godziny biologii. No więc jeżeli wybierzesz biologię jako przedmiot ogólny, przedmiot nauczany w zakresie rozszerzonym, to będziesz miał 5 czy w porywach do 7 godzin. To po prostu trzeba lubić. Jeżeli ktoś tego nie lubi, no to będzie mu ciężko wytrzymać. Podobnie z matematyką czy z historią. Proszę Państwa, drugim kryterium jest to, i nie jest to łatwe teraz, gdzie zamierzasz kontynuować edukację, w jaki sposób zamierzasz studiować, jaki kierunek zamierzasz studiować. Dlaczego to się dość ściśle łączy? Proszę Państwa, maturę, egzamin maturalny zdajesz obowiązkowo z trzech przedmiotów, to znaczy egzamin pisemny i ustny z polskiego, pisemny i ustny z języka obcego, niekoniecznie angielskiego, i pisemny z matematyki. Do tego musisz zdawać jeden przedmiot, co najmniej jeden przedmiot na poziomie rozszerzonym. Maksymalnie tych rozszerzonych przedmiotów można zdawać nawet 6, ale jeden jest obowiązkowy. I otóż do zdania matury na poziomie rozszerzonym wskazane byłoby, żebyś uczestniczył w zajęciach z tego przedmiotu na poziomie rozszerzonym. Czy jest tu jakieś obowiązkowe powiązanie? Nie. Możesz przystąpić do matury na poziomie rozszerzonym z absolutnie każdego przedmiotu, nawet z takiego, którego w szkole w ogóle nie było. Możesz zdawać łacinę i kulturę antyczną albo historię tańca, bo takie są możliwości. To, że w szkole nie miałeś takiego przedmiotu, nie ma znaczenia, możesz podejść do egzaminu.
No oczywiście, czy to będzie rozsądne, to jest zupełnie inne pytanie. Dobrze by było wybrać sobie tak przedmiot rozszerzony, żeby skorelować go z planami zdawania matury, a idźmy dalej. Rekrutacja na studia odbywa się według wyników matur. Tak więc, jeżeli wybierasz się na studia w jakimś kierunku, sprawdź, jakie przedmioty brane są pod uwagę przy rekrutacji na tenże kierunek, no i postaraj się, żeby móc zdać dobrze egzamin maturalny, to wybierz ten przedmiot jako nauczany w zakresie rozszerzonym. Proszę Państwa, lepiej jest dobrze sprawdzić, bo mogą być pewne zaskoczenia. Gdybyśmy spytali przeciętnego ósmoklasistę, jakie przedmioty są brane pod uwagę maturalne na Akademii Medycznej, na Wydziale Lekarskim, to pewnie by powiedział biologia, chemia, to na pewno, no może fizyka. Tymczasem niekoniecznie. Jeżeli chodzi o biologię, to owszem, wszystkich 16 wydziałów lekarskich, bo tyle ich jest w Polsce, sprawdza, jaki był wynik egzaminu z biologii, ale wcale niekoniecznie chemia. Wiele wydziałów zamiast chemii woli sprawdzać wynik z matematyki. Innymi słowy, idziesz na medycynę, musisz zdawać matematykę na poziomie rozszerzonym. No wynikałoby z tego, że ideałem byłoby uczestniczyć w zajęciach w zakresie rozszerzonym, nie tylko z biologii, ale i z matematyki. Jeżeli ktoś myśli, że wynika z tego, że już teraz powinien z grubsza chociaż orientować się, na jakie studia idzie, to ma rację. Chyba wręcz niestety ma rację, bo muszą Państwo dokonać pewnych życiowych wyborów już teraz, kiedy przecież mało kto jest pewien, na jakie studia pójdzie i jaki zawód będzie wykonywał, a taka decyzja, to normalne, może się jeszcze wielokrotnie zmienić. No, czy wybierzesz medycynę czy biotechnologię w aspekcie egzaminu maturalnego, to nie jest aż takie ważne. Ale jeżeli się wahasz między medycyną a prawem, to tutaj znaczenie doboru przedmiotów rozszerzonych jest już zasadnicze. Dość trudno się samemu, bez wsparcia szkoły, nauczyć rozszerzonej biologii albo rozszerzonej historii, a jakoś poważnie wątpię, żeby istniała klasa, w której i biologia, i historia nauczane są w zakresie rozszerzonym. Zaraz obejrzymy możliwości przykładowe takie zestawy przedmiotów nauczanych w zakresie rozszerzonym. Powiedzmy jeszcze raz na wszelki wypadek, po liceum można, acz nie trzeba zdawać egzaminu maturalnego, który otwiera drogę na studia wyższe. No i przypominamy, po najlepszym nawet ukończeniu liceum nie masz żadnego zawodu, masz wykształcenie średnie ogólnokształcące. Po to, żeby zdobyć zawód, musisz uczyć się nadal.
Jakie są przykładowe takie zestawy przedmiotów proponowane przez szkoły? Na wszystkich, właściwie we wszystkich liceach ogólnokształcących będziemy mieli klasę, którą by z grubsza można nazwać politechniczną. Jeżeli Państwo kojarzą to z klasą P pierwszą w katoliku, to bardzo dobrze kojarzą. Co będzie tam nauczane w zakresie rozszerzonym? Na pewno matematyka, być może fizyka, chociaż nie dla wszystkich jest ona konieczna. Zawsze do tego zestawu będzie pasował język angielski. Angielski będzie pasował do absolutnie każdego zestawu. Wyniki z egzaminu z języka obcego też są uwzględniane przy rekrutacji na studia, choć może nie mają takiej wagi jak wyniki z przedmiotów kierunkowych. No a znajomość języka angielskiego, proszę Państwa, angielski już nie jest językiem obcym. Angielski jest językiem, którym każdy z nas lepiej czy gorzej musi się posługiwać. No takie są wymagania w tej chwili na świecie. Profil medyczny to będzie z pewnością biologia i tak jak powiedzieliśmy, chemia lub matematyka. Niektóre uczelnie medyczne zamiast chemii lub matematyki mogą brać pod uwagę fizykę także, przy czym biologia i matematyka razem to jest jednak dość duże obciążenie. To niełatwe przedmioty i myślę, że w tym momencie dwa powinny wystarczać, aczkolwiek język angielski pasowałby także i tutaj. Profil humanistyczny z kolei to na pewno język polski i historia, bardzo często jeszcze rozszerzane o język angielski. To taki profil, jakbyś chciał iść na prawo, filologię polską, czy też może dziennikarstwo. Można by tu jeszcze dodać profil ekonomiczny. Kierunki ekonomiczne na uniwersytetach mają dość szeroki zakres tych egzaminów, które mogą być brane pod uwagę, ale to może być obok polskiego czy matematyki także geografia albo wiedza o społeczeństwie. Bywają więc i w ten sposób zestawione profile w klasach, że proponuje się matematykę i geografię. To się dość często nazywa profilem ekonomicznym. W zeszłym roku, znaczy w bieżącym roku szkolnym, klasy pierwsze czteroletniego liceum w Katoliku to klasa politechniczna, pierwsza P, czyli matematyka i inne przedmioty, i klasa medyczno-humanistyczna. No zaraz ktoś powie, jak to medyczno-humanistyczna, jak można łączyć biologię z historią i tam polskim jeszcze. Proszę Państwa, Mamy za małą szkołę, żeby tworzyć osobne oddziały medyczny i humanistyczny. Ten humanistyczny to jest 10 czy 12 osób. Klasa MH składa się z dwóch grup. Część zajęć mają wspólnie, na przykład polski lub matematykę na poziomie podstawowym. Na przykład angielski na poziomie podstawowym ta grupa. Na przykład WF, który tutaj nie wymaga jakiegoś specjalnego różnicowania. Na przykład religię czy inne tego typu przedmioty. Natomiast przedmioty kierunkowe organizowane są w ten sposób, że pół klasy idzie na biologię, a drugie pół w tym czasie na historię. Humanistyczna część klasy idzie na język polski dodatkowy, a w tym czasie medycy mają chemię. Czyli klasa dzieli się i każda z tych grup idzie na swoje zajęcia. Tak jak Państwo wnioskują z tego, to zajmuje jedna klasa, zajmuje wtedy dwie sale lekcyjne. Dość skomplikowany jest plan. Mogą Państwo spojrzeć, jak wygląda ten plan dla klasy, powiedzmy, drugiej obecnej licealnej, czy trzeciej, która już skończyła zajęcia. Jest to mocno skomplikowane. Mamy różne zajęcia w tym samym czasie. No nie jesteśmy w stanie z tak małej ilości uczniów stworzyć całej klasy. Tworzymy więc grupy i te grupy część zajęć mają wspólnie, no a część zgodnie ze swoją specjalizacją. Warta rozważenia jest też propozycja kontynuowania nauki w technikum, przypominam, pięcioletnim. Tutaj nie ma przedmiotów prowadzonych w zakresie rozszerzonym. Obok przedmiotów ogólnokształcących w technikum mamy przedmioty zawodowe, oczywiście odpowiednie do wybranego profilu. Nie wyklucza to jednak możliwości przystąpienia do matury. To właśnie dlatego, ponieważ technikum musi uczyć i przedmiotów ogólnokształcących, i przedmiotów zawodowych, to cykl nauczania w technikum jest pięcioletni, a nie czteroletni jak w liceum ogólnokształcącym. Technikum daje też możliwość przystąpienia do egzaminu potwierdzającego kwalifikacje zawodowe, czyli dającego prawa wykonywania konkretnego zawodu. Proszę Państwa, istnieją technika w Trójmieście, do których trudniej się dostać niż do całkiem dobrych liceów. Najwyżej cenione jest Technikum Łączności w Gdańsku, ale na trzecim bodajże miejscu jest Gdyńskie Technikum Hotelarskie. To też jest możliwość kontynuowania edukacji w całkiem niezłych warunkach, a istotnym plusem technikum jest to, że kończąc edukację w takiej szkole, masz już konkretny zawód.
Jeśli planują Państwo naukę w szkole, w której można zdawać egzamin maturalny, trzeba brać pod uwagę perspektywę wyższych studiów. W ósmej klasie zdawałoby się jeszcze za wcześnie na to, a to nieprawda. Już teraz trzeba się przyjrzeć, jakie mamy perspektywy kontynuacji nauki po szkole ponadpodstawowej na wyższych studiach. Trzeba znać przynajmniej ogólne zasady. Proszę Państwa, w tej chwili w Unii Europejskiej na większości krajów obowiązuje tak zwany system boloński, to od pierwszego uniwersytetu we włoskiej Bolonii. System boloński studiów wielostopniowych, zasadniczo tych stopni jest 3. Otóż po ukończeniu szkoły średniej, po zdaniu matury, idziesz na studia pierwszego stopnia. One trwają 3 lata, na politechnikach 3,5 i po ukończeniu tych studiów, po obronie pracy, czy też po egzaminie, różnie to uczelnie rozwiązują, uzyskujesz tytuł licencjata, a na politechnice inżyniera po 3,5 roku. To już jest wykształcenie wyższe, to już są studia pierwszego stopnia. Możesz w tym momencie, ukończywszy studia pierwszego stopnia, przerwać edukację i wrócić do niej później. Zaraz powiemy, że jest to całkiem rozsądne podejście. Możesz też od razu zacząć studia drugiego stopnia, czyli studia tak zwane magisterskie, kończące się magisterium. Trwają na Politechnice 1,5 roku, na innych uczelniach 2 lata, czyli 3-4 semestry. Składasz po nich pracę magisterską, zdaje się egzamin i masz wykształcenie, studia drugiego stopnia i tytuł magistra. Pewna grupa kontynuuje studia na trzecim stopniu, na studiach doktoranckich. Trwają mniej więcej 4 lata, tu już nie jest tak wyraźnie określone. Studia doktoranckie cieszą się jednak sporą swobodą. Tworzysz w trakcie z nich pracę badawczą, to już jest dużo, zupełnie inaczej niż praca magisterska. Bywa tak, że prowadzisz zajęcia ze studentami młodszych lat czy niższych stopni. Musisz mieć publikacje, czyli publikować w prasie fachowej w odpowiednich tytułach artykuły ze swojej specjalności. Wreszcie kończy się to obroną pracy doktorskiej, egzaminem doktorskim i uzyskujesz tytuł doktora. Tak wygląda system boloński. Warto pamiętać, nie wszystkie kierunki funkcjonują w tym systemie. W Polsce na przykład jednolite studia, czyli bez podziału na studia pierwszego i drugiego stopnia, mają kierunki prawa i medycyny.
Studiuje się jednolite studia prawnicze przez 5 lat, kończące się zdobyciem tytułu magistra i sześcioletnie studia medyczne na Wydziale Lekarskim, kończące się zdobyciem tytułu lekarza. Nie ma czegoś takiego jak lekarz medycyny, po prostu lekarz. Tam trzeba jeszcze zdać dodatkowo lekarski egzamin końcowy, odbyć staż w szpitalu, ale o tym dowiedzą się Państwo z zajęć pod tytułem Zawody medyczne. Proszę Państwa, o jednej ważnej rzeczy nie można zapomnieć. Po każdym stopniu studiów możliwe jest zrobienie sobie przerwy. Po angielsku to się nazywa gap year. To może być przed studiami, to może być w trakcie studiów. Przerwy na przykład na zdobycie doświadczenia w pracy zawodowej albo na wyjazd gdzieś może za granicę. Całkiem rozsądną też propozycją, którą warto rozważyć, jest zmiana kierunku albo wręcz zmiana uczelni. Ktoś kończył na przykład studia pierwszego stopnia, studia inżynierskie w tym wypadku, na Politechnice Gdańskiej, na Wydziale Komunikacji, na kierunku komunikacja, a następnie przenosi się na inną politechnikę, nie wiem, na przykład na krakowską, bo tam jest kierunek zarządzanie transportem miejskim i aglomeracyjnym. Tak to się pięknie nazywa. Zmiana kierunku do pewnego stopnia, zmiana uczelni jest jak najbardziej pożądana. Studiowałeś na pierwszym stopniu biotechnologię, idziesz na drugi stopień na ochronę środowiska. Oczywiście muszą być to kierunki z grubsza pokrewne. Muszą być zajęcia, które umożliwiają ci studiowanie nieco innego kierunku na drugim stopniu, ale zmiana uczelni czy też pewna korekta kierunku jest jak najbardziej pożądana. To się wiąże oczywiście z kolejnym potężnym dylematem, a mianowicie szukać uczelni w jak najbliższym otoczeniu, praktycznie dla nas w Trójmieście, czy też patrzeć, jak to wygląda gdzieś dalej, wyjechać na studia Warszawa, Kraków, Toruń czy Poznań, jeszcze Lublin można dorzucić z ośrodków akademickich. To już jest zupełnie inny problem, to jest temat na zupełnie inne zajęcia. Tak czy inaczej, podsumowując, kiedy wybierasz w tej chwili szkołę ponadpodstawową, kiedy wybierasz być może liceum ogólnokształcące, a w nich musisz podjąć decyzję, jakie przedmioty będą nauczane, w jakim nauczaniu będziesz uczestniczył w podstawie rozszerzonej, musisz brać pod uwagę nie tylko to, co będzie przez najbliższe 4 lata, ale także i to, gdzie będziesz, w jakim kierunku, na jakiej uczelni kształcił się dalej. To niełatwe zadanie. No cóż, dobre decyzje podejmuje się wtedy, kiedy się ma doświadczenie.
No i od razu pytanie, a jak zdobyć doświadczenie? Proszę Państwa, jest tylko jedna droga. Podejmując złe decyzje. Zajęcia powinno się kończyć, czego i Państwu życzę. Oczywiście nie życzę samych złych decyzji, ale pewna ilość błędów w decyzjach jest nam konieczna. Tylko w ten sposób znajdą Państwo swoją właściwą drogę.